No dobrze, jesteśmy teraz gotowi na ostateczną bitwę z Dzikim Gonem. Pokażę wam, co sobie zrobiłem poza nagraniem, bo jak widzicie, mamy już mistrzowskiego niedźwiedzia. Także to jest czwarty level, jeszcze będzie oczywiście w dodatku arcymistrzowski. Tutaj zobaczcie, mamy wszystko wytworzone, mistrzowski, legendarny i tutaj tak samo. Zrobiłem już sobie to poza nagraniem, miałem te schematy już prawie zebrane, więc tylko wystarczyło wytworzyć, to już nie będę wam tego pokazywał. I teraz tak, mamy osiemdziesiąty siódmy level, właśnie go sobie wbiłem. Mogę wszystko nosić. Z mapy świata to oczywiście znaki zapytania zostały. Tutaj jeszcze z zadań. Z zadań mamy oczywiście osiemdziesiąty pierwszy, bitwę z Dzikim Gonem, pełna kolekcja kart i znalazłem Filippę. Filippa była gdzieś u mnie akurat tam w obozie Nilfgaardczyków. Zagrałem z jednym gościem i po prostu mi wpadło. Tak przy okazji. Zlecenia wiedźmińskie oczywiście wszystkie zostają. I poszukiwania. Tutaj mamy te szkoły wilka, kota i gryfa. Ewentualnie może sobie to będziemy robić na live'ie. Ja to nagrywam jeszcze przed live'em, który będzie w sobotę. Czyli to sobie zrobimy na live'a, zostawimy. No i spróbujemy do tego czasu przejść całą fabułkę. Lecimy na bitwę po prostu. I tutaj jeszcze dla formalności Talia, tutaj mamy Filippę. W obozie Nilfgaardczyków tam był jeden taki gościu, który dawał zadanie w tym namiocie. Akurat to jest losowa karta, więc różnie. Pamiętam, że za pierwszym razem gdzieś mi w Oxenfurcie wypadło u karczmarza, ale to różnie, lepiej z każdym grać i jakoś wleci.
Nie prysz się tak, mnie nie przestraszysz.
Zobaczmy, co tam
Masz chwilę?
u Ciri. Nic ciekawego.
Muszę lecieć.
Dobra, potem pogadamy.
Tristo nie chce gadać.
Nie zataiłem przed wami niczego, co mógł...
A Yennefer?
Geralt?
Nic. Zobaczcie, jak wygląda ten niedźwiedź.
Dzięki, do zobaczenia.
Zajebiście. No tak sobie skończymy już. Let's go.
Tak, Geralt?
Kiedy już użyjemy kamienia słonecznego, skąd wiesz, że Eredin się nie zorientuje? Nie pomyśli chyba, że to elfy z białych okrętów nagle się za nim stęskniły.
Możemy zmienić sygnał emitowany przez kamień słoneczny, także Eredin nie rozpozna jego pochodzenia. To nie jedyny artefakt o takiej mocy.
Są inne? Świetnie. Tylko po co w takim razie musiałem biegać tam i z powrotem po całym Skellige?
Kamień słoneczny był najłatwiejszy do znalezienia. Wierz mi.
Byliśmy w twoim laboratorium.
Hmm.
Mam nadzieję, że nie narobiliście tam bałaganu.
Nie wspomniałeś, że to dzięki tobie elfy N L tak dobrze znają możliwości Ciri.
Nie wspominałem o wielu rzeczach, które w tej chwili nie mają już znaczenia.
To, że manipulowałeś genem starszej krwi, jest bez znaczenia?
Prowadziłem te badania, żeby chronić Ciri i wszystkich, w których żyłach płynie krew Lary Dorren.
Spotkaliśmy kogoś w twoim laboratorium.
Tak?
Tak, elfkę, która twierdziła, że nienawidzisz Ciri. Jak to się ma do chronienia jej za wszelką cenę?
Nijak. Chyba nie oczekujesz, że będę teraz zwierzać ci się z moich uczuć.
Hmm. Dobra. Mniejsza z tym. Lecimy się zmierzyć.
Znaleźliśmy kamień słoneczny.
Dar Gelbana dla Dilian z Białych Okrętów. Według legendy nigdy go nie użyła, a Gelban umarł z żalu.
My nie każemy Eredinowi czekać tak długo.
Wygląda na to, że możemy wyruszać.
No, fajne światło teraz pada.
Z tej drogi nie będzie już odwrotu.
Nie, nie chcę. Tak, tylko mi zlecenia zostały i dodatki. Także wiecie, jak robimy. Najpierw kończymy fabułkę, robimy zlecenia i wtedy serca z kamienia. Będą, będą. Spokojnie.
Jestem gotowy do drogi. Możemy płynąć na Undvik.
Ale fajnie wygląda ta zbroja.
W takim razie ruszajmy.
Let's go. No to już ostateczna bitwa. Chyba nie można tam się wycofać. Chociaż... Też nie wiem. Ale już nie będziemy tego robić. Chyba można jeszcze w paru miejscach.
Zajmiecie pozycję na klifach tu, tu i...
Dziękuję bardzo. Wiemy, jak ustawić się w kręgu.
Hm.
Nawet te z nas, które chwilowo nie mają oczu.
Po prostu chcę uniknąć... O, Geralt, czekaliśmy na ciebie.
Miło z waszej strony. Miałeś wyjaśnić swój plan.
Jest prosty, co nie znaczy, że prosty do wykonania. Aktywuje kamień słoneczny. Jeśli Caranthir odpowie na wezwanie, po chwili Naglfar pojawi się w zatoce.
Loża powstrzyma statek przed powrotem do ich świata, a cesarska flota zablokuje ucieczkę drogą morską.
Potem siódmy pułk piechoty Imlak dokona abordażu. Pod komendą księcia Var Atre i z twoją pomocą.
Hmm.
A ty co będziesz robił?
Czekał w odwodzie. Jeśli coś pójdzie nie tak, zareaguję.
Hmm, jak generał rozkazujący oddziałom ze wzgórza. Będziesz dawał sygnały rogiem czy przez posłańców?
Wyborna ironia, ale czym sobie na nią zasłużyłem? Czy daję ci powody, żebyś wątpił w moje intencje?
Szanowni Państwo, mniej gadania, więcej robienia. Dziewczyny, idziemy na klify.
Powodzenia.
Hmm.
Twój plan nie uwzględnia jednego istotnego elementu. Co z Ciri?
Zaczeka w bezpiecznej odległości od Naglfaru.
E.
Zgaduję, że to nie był twój pomysł.
Nie. Mój pomysł był taki, żeby płynąć z tobą.
Ale nie zgodziłem się. To zbyt duże ryzyko.
Nie masz prawa jej rozkazywać.
Zabawne. Zireael powiedziała to samo, tylko znacznie głośniej.
Hmm.
Mam takie prawo, bo tylko ja potrafię aktywować kamień. Zrobię to na moich warunkach albo wcale.
Dobra, nie pierdol.
Zireael uznała siłę tego argumentu. Nie wątpię, że i ty ją dostrzegasz. Zireael, przysięgasz, że zostaniesz na brzegu?
A mam jakiś wybór?
Dokąd idziesz?
Na spacer. Tego też mi nie wolno? Bo jeszcze sobie nogę złamię?
No tak, starsza krew potrafi być gorąca.
Z doświadczenia mogę powiedzieć, że stawianie Ciri zakazów mija się z celem. Koniec końców robi swoje.
Oby.
Słucham?
Nieważne. Czas goni. Jeśli chcesz coś załatwić, naważyć tych swoich specyfików, zrób to teraz.
No właśnie.
Potem nie będzie kiedy. Będę czekać przy łodziach razem z żołnierzami.
Dawaj od razu. Nie muszę nic, nic ważyć. Tam mam truskawki, będziemy jedli. O.
Jen? Co ty tu robisz?
Czekam na ciebie.
Coś się stało?
Jeszcze nie, ale niebawem może się stać. Możemy nie wyjść z tego cali.
Nie po to zaszliśmy tak daleko, żeby teraz przegrać. Będzie dobrze.
Cieszę się, że jesteś takim optymistą.
Hm.
Posłuchaj, jak już będzie po wszystkim, jeśli przeżyjemy, chcę stąd wyjechać jak najdalej. I chcę, żebyś pojechał ze mną.
Dokąd?
Gdziekolwiek. Do Powis albo za góry Smocze. Może być nawet Zerrikania. Jak najdalej od polityki, intryg i tak zwanego Wielkiego Świata.
Nie no, spoko to by było.
Z tobą? Wszędzie.
Na taką odpowiedź liczyłam.
Daj.
Idź już, Geralt. Avallac'h czeka. I nie daj się zabić.
Ale świetnie. Jestem gotów. Ale ten level jest śmieszny. Dobra, wszystko mamy? Kwipunek. Truskawek mi styknie? Robimy pierożki. Tylko się zastanawiam, czy pierożki, czy truskawki. A może chlebek? Albo grule. No dobra, pierożki. Raz się żyje.
Widziałem cię w Wyzimie.
No, tu jeszcze można coś załatwić teraz, nie? Nie. Wszystko mamy.
I jak, Geralt, gotów?
Dorwijmy sukinsynów.
Z przyjemnością, Geralt, z przyjemnością.
Napiję. Hmm. No, render.
Moje serce należy do ciebie? <laughs> A co to ma być za zaklęcie?
To list miłosny, bardzo stary. Tak jak mówiłem, ten kamień miał połączyć kochanków.
Nie sądziłam, że powiem coś takiego pod adresem Eredina. En verelit Cyrenait, ader eich bladen eigme.
Elfia błyskotka zadziałała.
Nadciągają.
Hm. Szybko, nie? O kur... To są inne stroje, bo to wiadomo już wcześniej nagrane.
Połamania mieczy, Geralt.
Ja już wie swoje. Hm. Ale w sumie ten render wygląda jak gra, więc jest dobrze.
Eisio! Gale Wundet!
Licha.
Za mną. Naglfar musi być gdzieś blisko.
Kurde, z czarnymi idzie.
Cisza. Zupełna cisza.
Wpadli w pułapkę. Musimy uciekać. Teraz.
Nie tym razem.
Nie, Zireael. Nie jesteś gotowa, nie kontrolujesz swojej mocy.
Dam sobie radę.
Ciri!
Zejdź mi z drogi.
Ciri! Ten lód. To zaklęcie. Musisz zniszczyć kostur czarodzieja, który je rzucił.
Nie skończy się na kosturze.
No. Ale to jest zajebiste.
Caranthir czeka. No ale dost... A oni na hita schodzą. No to jest już ta jazda. No to wszystkich pojedziemy. Nie była, nie? To jest niezła. Ach. To mistrzu?
Zireael, czekam na ciebie.
Nie, tam nic nie ma. No go jedzie. Ta walka mi się bardzo podoba. Wiadomo, zaraz będzie Geralt, ale...
Zrobiłaś postępy, Zireael.
Jasne.
Wpierw zabiję ciebie, potem te suki z loży.
Zostaw tą pałę. Rozwalony, nie? Tak. Po prostu rozwalony.
Prawie, Zireael, prawie.
Hm.
Iskordian!
No leżysz.
Wiedźmin, niech będzie. Skończmy to.
No. Caranthir. Dobra, dawaj.
Gwialen.
Caranthir, kurde. Dawaj.
Jak widzisz, mam jeszcze parę asów w rękawie.
A, tu jest ten żywiołak. Gówno masz w rękawie. Aj. No. Ja mam pierożki w rękawie, a ty co? A ty gówno. Nie, ja tego żywiołaka to muszę zabijać, nie ma co.
Nie wygrasz, choćbyś mnie zabił. Rysi łatkę.
Damy radę. No, lepiej tego żywiołaka szybciej, nie? Ale zjebał. No kurde.
Jak widzisz, mam jeszcze parę asów w rękawie.
Jeszcze jednego? No wiesz.
Nie wygrasz, choćbyś mnie zabił.
No kurde, zrobiło się ostro, nie? No, zrobiło się ostro. I bardzo ostro.
Co za...
Już teraz nie ma chyba żywiołaków, ale... Ma jeszcze. Ale rzeźnie.
Nie wygrasz, choćbyś mnie zabił.
Bardzo ostro się zrobiło. Jeszcze jednego? Rzeźnicka walka. Nie pamiętam, żeby było tak ciężko. Hmm. Chodź no tu gnoju. Yeah. Fajna walka. Taki kozak. Hmm. No, ta była fajna. Trzeba przyznać, że było ok. Dawaj, dawaj. No, czerwona woda. Kurde, muszę trochę przemedytować, jak się będzie dało. Ło. Ciri. Ciri. Krak będzie, nie?
No to jest świetne. Kurde, w sumie jeszcze daleko do końca, nie?